Dzień dobry, e, witam w kolejnym odcinku. I powiem wam szczerze, nad jedną kwestią, którą się mocno tak zastanawiałem po tym, to jaki temat poruszyć, bo powiem szczerze, że nie dziwię się wam kibicom, że atmosfera wokół reprezentacji no w ostatnim czasie naprawdę uległa kompletnemu rozwarstwieniu. Znaczy kadra już nawet nie wkurza ludzi, tylko stała się po prostu czymś, co zaczyna być obojętne albo zaczyna wywoływać po prostu najgorsze emocje w stylu takiego po prostu przygnębienia. Ale jednak uznałem, że dwa odcinki jeszcze reprezentacji poświęcę. I ten pierwszy będzie analizą czegoś, czego absolutnie się nie spodziewałem. Bo można różne rzeczy mówić. Jeśli jesteś tak, obrzydza cię już reprezentacja do takich granic i chcesz mi napisać jakiś obraźliwy komentarz, to daruj sobie. Wyłącz film, nie wiem, wypij melisę, cokolwiek. Ale jak chcesz posłuchać o tym, co ja zauważyłem po zgrupowaniu, to bardzo proszę, bo jestem zaskoczony jedną taką kwestią dotyczącą tego, jak to wygląda wszystko w społeczeństwie w ostatnim czasie, ponieważ Michał Probierz po tym zgrupowaniu, mimo kolejnej wpadki reprezentacji Polski, nowy selekcjoner kadry Polski, muszę wam powiedzieć, że w jakiś sposób jest zwycięski, bo ja się nie spodziewałem, że będzie to wyglądać po tych dwóch meczach tak, a nie inaczej. Michałowi Probierzowi od lat, jak wiemy, nowemu, powiedzmy selekcjonerowi wciąż reprezentacji, bo dopiero dwa mecze za nim, więc yy, yy, jeszcze, jeszcze początek jego kadencji, miejmy nadzieję, że udanej, mimo tej wpadki z Mołdawią. Yy, miał przylepianą yy, w mediach twarz awanturnika. W pewien sposób uważam, że troszeczkę uproszczona, uproszczona została jego postać, yy, ale w pewien sposób wiecie, że z każdej, yy, jeśli ktoś jest uważany za kontrowersyjnego, to w przypadku niektórych postaci troszkę jest tak, że jednak on dokłada swoimi nerwami albo konkretnymi zachowaniami do czegoś, że jest taki obraz, a nie inny na niego osobę. Nie mówię, że jest winien sam sobie, ale w jakimś małym stopniu e, doprowadza do takiej sytuacji, że jest tak postrzegany, a nie inaczej. I muszę powiedzieć, że e, widzimy selekcjonera Michała Probierza po tym miesiącu, który pierwszy jest taki plus, który sobie odnotowałem, to to jest brak happeningów na konferencjach prasowych, słuchajcie. E, mimo tych wyników, które się stały, no to nie ma takich sytuacji jak e, słynne whisky, czy, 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 czy sytuacja, która, jak wiecie, miała miejsce w Krakowie, gdzie e, Michał Probierz zadawał, e, zadawał, no, no, zadawał takie, zadał takie pytanie dziennikarce, e, dość bym powiedział, mm, nieeleganckie. I to jest chyba eufemizm, i tak powiedzmy sobie szczerze, tak? Słynne powiedzenie, że on to nie głaszcze piłkarzy, bo od głaskania to staje. A jak się dziennikarka na niego dziwnie spojrzała, to on się tak zapytał, a pani nie wie, co od głaskania staje? Eee, I generalnie takich sytuacji nie ma. Nie powiem, że... Nie wiem, czy to jest... Bo ktoś powie, że to jest tylko dla mnie zaskoczenie. Nie. Ogólnie O tym Mateusz Borek nawet mówił, czy, czy, czy tego typu dziennikarze. I są te konferencje dość spokojne. No, widzi on Michała Probierza, który jednak nie ulega emocjom. I to jest chyba druga sprawa. Znaczy, nerwy są mocno trzymane na wodzy. Nawet jeśli podczas me- meczy selekcjoner jest żywy, to jest żywy w bardzo pozytywny sposób. On z tą kadrą rozmawia, w, w, krzyczy na nich, ale w taki sposób, by ich pobudzić do działania na boisku, a nie ma takich sytuacji jak na przykład z Jagiellonii, gdzie, gdzie gdzieś tam bandy reklamowe by przewracał, awanturowałby się, wylatywałby na trybuny. Yy, nie ma tego, po prostu nie ma. I muszę wam powiedzieć, że trzecią taką sprawą, którą widzę u selekcjonera Michała Probierza, to jest odpowiedzialność w słowach, rozmowa z drużyną. Znaczy, ja już po prostu w tej sytuacji, gdzie naprawdę reprezentacja Polski od strony piłkarskiej po prostu szoruje po dnie, próbuję widzieć pozytywne rzeczy. I mm, Michał Probierz zdecydowanie, jak rozmawia z drużyną, to widać, że próbuje ich pobudzić w obliczu tego, że oni sobie po prostu mentalnie na boisku nie radzą. Ale o tym pogadamy w następnych, w następnym materiale. Tam się rozliczę konkretnie z piłkarzami, wskażę pewne elementy, porozmawiamy o grze w piłkę, a nie o kwestiach takich, wiecie, interpersonalnych, jakby to powiedzieć, no po prostu kwestiach, kwestiach jeśli chodzi o, o P R-owych, czy, czy o komunikacji z drużyną, tego typu kwestiach. Michał Probierz, jeśli już rozmawia z drużyną, to krzyczy w bardzo konkretnym celu, jak to zawsze w szatni jest. Te rozmowy muszą być żywe, one nie mogą być mega, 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 mega takie, wiecie, jakby ktoś wstał z łóżka, tak? Musi być konkretne pobudzenie drużyny. Selekcjoner nie ma takich sytuacji, żebym tam widział, że nadmiernie przeklina. Próbuje tych piłkarzy pobudzić i to nawet daje skutki. Wiem, że śmiesznie to brzmi, ale w meczu z Mołdawią w drugiej, drugiej połowie wyglądało to lepiej niż w starciu w Kiszyniowie żenująco, gdzie po prostu prowadziliśmy do, do zera i przegraliśmy trzy dwa. I znowu nie chcę, żeby to zostało odebrane, że ja chwalę reprezentację Polski. Ja nie chwalę reprezentacji Polski, nie podobało mi się to, co widziałem, ale widzę, że jakkolwiek selekcjoner próbuje i ta drużyna reaguje po jego słowach, tak? I jakkolwiek widziałem wrzesień za kadencji Santosza, to ja tam widziałem, ktoś powie, piłkarze grają, ja się zgadzam. Ale nie widziałem tam wizji, widziałem, że się po prostu y, wizja Santoszowi rozjechała, sta- odstawił młodszych piłkarzy, postawił znowu na te, na tych, powiedzmy, sta- stare wygi typu Krychowiak, Grosicki i y, kadra y, nie poradziła sobie i była po prostu na boisku bezradna. Nie potrafiła sobie poradzić i jakkolwiek prowadzić tej gry, żeby było widać jakąkolwiek wizję. Probierz tą wizję ma i tu przechodzimy do czwartego punktu, że on jednak popeł... wyszedł z założenia, że już jak chce popełniać błędy, to będzie to robił, jakby będzie popełniał błędy swoje. Postawił na konkretnych zawodników, postawił na Patryka Pedę, postawił na Patryka Dziczka i można dyskutować, jak ci zawodnicy sobie poradzili. Ja bym w życiu na nich nie postawił, jakbym był selekcjonerem, to po prostu bym no, nigdy ich nie powoływał, bo bym sobie tego nie, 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 nie potrafił wkleić się w myślenie Michała Probierza, tak? Ale on na konkretnych zawodników postawił. I jakby nie patrzeć, Patryk Peda tym zgrupowaniem i tak był jednym z lepszych piłkarzy.
Możemy, zobaczymy, może w listopadzie, nie wiem, zawali bramkę z Czechami albo zawali nam baraże w marcu i, i będzie już rozmowa, że Michał Probierz się nie sprawdził jako selekcjoner i ktoś tak, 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 takie, takie teksty będzie, będzie snuł. Ja uważam, że i tak selekcjoner nie powinien wylatywać po, dru- po dwóch czy trzech zgrupowaniach, no chyba że prowadzi kadrę tak jak Santos, to jest inna sprawa. To już, to już, to już w tym momencie rzeczywiście była konieczność. Mm, ale Michał Probierz trzyma się konkretnego systemu i ja tam widzę jakąś organizację gry, przygotowanie, jeśli chodzi o sposób rozegrania piłki, yy, sposób dośrodkowań, tak. Widzę generalnie, że kadra Polski wie, jak ma grać, a ich problemem raczej są kwestie tutaj, w głowie yy, i tego, że niestety jest wymiana pokoleniowa i, i jednak Probierz od tej strony popełnia, wydaje mi się, że troszkę błędy od tej strony, że no po prostu robi tą wymianę pokoleniową, że no jest to terapia szokowa dla niektórych piłkarzy, takich właśnie, że dopiero zaczynają grać w reprezentacji lub grają w pierwszy raz w tej samej konfiguracji. Natomiast to są koszta, które też są powodem tego, że poprzedni selekcjonerzy tego nie potrafili przygotować i Probierz trzyma się przynajmniej konkretnego planu. Więc powiem wam szczerze, że dla mnie dziwny ten Probierz, bo słuchajcie, konkretnie teraz chciałem powiedzieć, co, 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 co mnie zdziwiło po tym zgrupowaniu. Słuchajcie, mamy przerąbaną sytuację w grupie. Wygląda to beznadziejnie. Nie potrafiliśmy wygrać z Mołdawią w tych eliminacjach. Ugraliśmy na Mołdawii tyle punktów. I to nie oznacza, że jest dobrze. To oznacza, że to był jeden punkt. Przegraliśmy z Albanią na wyjeździe, przegraliśmy z Czechami, przegraliśmy z Mołdawią na wyjeździe, to już powiedziałem, z Czechami, z Albanią. Jedyne co, to żeśmy wygrali mecz wyjazdowy z Wyspami Owczymi. Zaliczamy fatalne eliminacje. Kadra Probierza w, meczu, w meczach, które miały, miała uzyskać sześć punktów, zdobyła cztery. Ale co jest puentą? Michał Probierz, jakkolwiek widzę, że tymi powołaniami zdobył sobie i kupił poparcie społeczne. Nawet po tym remisie jeden jeden. Zawsze tak było, że jak polski trener wychodził i coś robił, to było mówione na zasadzie kurde, ale gramy topornie, ale gramy źle. Nie no, ten trener to coś tam. Nie. Teraz jest narracja taka, jaka była za zagranicznych selekcjonerów. Że odpowiedzialni są piłkarze. Probierz dalej, mimo tego remisu, ma jakieś poparcie społeczne. Ludzie widzą, że on się stara, że on próbuje jakkolwiek z tych piłkarzy coś wykrzesać. I to jest coś, co jest dość niespotykane, uważam. To od czasów Nawałki to takiego czegoś nie widziałem. Pamiętam Szyderę za Brzęczka. Michniewicz sobie chwilowo kupił poparcie społeczne zwycięstwem ze Szwecją, ale z każdym meczem to już było takie, wiecie, coraz bardziej defensywne granie, coraz bardziej schodzenie. Że mi się podobał wynik na Mistrzostwach Świata, to jest inna sprawa. I uważałem, żeby selekcjonera nie zwalniać, ale to, że on stracił poparcie społeczne, to, to było, to było, to było widoczne. Probierz jakkolwiek widać, że jest otwarty na media, chodzi do nich, próbuje tłumaczyć pewne rzeczy. Może czasem uważam, że leje wodę, ale w ostateczności, wiecie co, jak ci dziennikarze go troszeczkę bardziej doprecyzują pytanie, to on nawet potrafi na nie merytorycznie odpowiedzieć.
Ja już to mówiłem, Michał Probierz, okej, może i nie był naj, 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 takim najoczywistszym kandydatem na to stanowisko, ale on się w jakiś sposób broni po tym zgrupowaniu. I powiem wam szczerze, że mm, tylko jednej kwestii. No, że jednak wynik w meczu z Mołdawią był jaki był i że to wszystko nie jest dane na zawsze. E, wszystko będzie zależeć od tego, od piłkarzy i od wyników. E, bo nawet jeśli kibice nie będą chcieli zwolnienia Probierza po przegranych barażach, powiedzmy przy, przykładowo, to P Z P N straci pieniądze i nie będzie miał tego gdzieś i w pewnym momencie ta cierpliwość może się wyczerpać. Wiecie, przyjdzie gorszy listopad, powiedzmy, miejmy nadzieję, że nie, ja trzymam kciuki, że nie. Ehm, Kadra Polski, powiedzmy, przegra z Czechami, zremisuje z Łotwą, następnie przegra w półfinałowym albo finałowym meczu barażowym i wiecie, w listopadzie już ta atmosfera będzie gorsza, a w marcu znowu się zacznie dywagacja. A może by tak zmienić strategię. Ja mam nadzieję, że P Z P N, nawet jeśli Probierz to, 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 to by mu się nie udało, to, to tego nie zrobi. Bo naprawdę zmiany selekcjonerów co dwa, trzy zgrupowania, to, to by, kolejna zmiana selekcjonera byłaby kolejnym rozwaleniem kolejnego projektu. Już wystarczy, że musieli rozmontowywać projekt U dwadzieścia jeden i to ponownie kleić. I tak samo było z seniorską kadrą. Eee, także mam nadzieję, że, że to się ułoży. Natomiast no, wiele będzie zależeć od wyników i od tego, czy piłkarze to udźwigną, bo aktualnie widać, że nie dźwigają. Te wywiady, gdzie już no, piłkarze już sami próbują powiedzieć, że nam zależy na tej reprezentacji, to pokazują, że oni są po prostu bezradni i nie wiedzą już, jak się tłumaczyć. Co nie wróży dobrze na przyszłość, ale miejmy nadzieję, że ta zła karta się odwróci i Michał Probierz e, okaże się selekcjonerem, który osiągnie jakiś sukces z reprezentacją, a nie tylko będziemy rozmawiać o tym, że jakkolwiek kupił sobie poparcie społeczne. Takie po prostu ciekawe, słuchajcie, yy, spojrzenie na to, że jak można nie rozmawiać koniecznie o piłce, ale jak można popatrzeć na różne zjawiska, które się społeczne dzieją i jakie wnioski wyciągnąć. Także czasem życie zaskakuje i jeśli ktoś ma łatkę jakiegoś tam, nie wie, wiecie, ja mówię teraz, jaką łatkę przyczepiono Probierzowi, nie jaką ja przyczepiam. Chama, buraka, nie wiem, takiego wuja, co rzuca na imprezie, może być czasem mylna, bo Probierz się pokazuje w naprawdę w, jako fajny facet przez, te, przez, przez to pierwsze, pierwsze zgrupowanie. I życzę mu, żeby mu się powiodło, bo to by oznaczało, że kadra się wygrzebie z tego dołka. Czy jest to dołek wygrzebywalny? Ja po Mołdawii nie wierzyłem, teraz to oczywiście będę się nakręcał znowu do listopadowego zgrupowania i będzie kolejna weryfikacja w listopadzie. Zobaczymy. Miejmy nadzieję. Kibicem się jest, a nie bywa. Już to mówiłem sto tysięcy razy. Ja na tym okręcie zostanę z reprezentacją, choćby miał on w marcu zatonąć. A może nie zatonie, a może pięknie wypłynie, jak Michniewicz to zrobił w marcu ze Szwecją ubiegłego roku. Słuchajcie, trzymajcie się. Jeśli pojawią się nowe subskrypcje, lajki, to będę mega zadowolony i mam nadzieję, że się widzimy w kolejnym materiale, ale ten materiał, tamten materiał nie będzie już taki miły jak ten. Oj nie. Piłkarze, szykujcie się na grillowanko. Pa, pa, cześć.